Pole figury F jeden złożonej z dwóch stycznych zewnętrznie okręgów o promieniach jeden i trzy jest równe polu figury F dwa złożonej z dwóch stycznych zewnętrznie kół o promieniach długości r. Zobacz rysunek. Długość r promienia jest równa. Wzór na pole to jest pi r kwadrat, więc obliczmy pole pierwsze przy promieniu r równa się jeden, więc pi jeden do kwadratu to jest po prostu pi. Pole drugie, gdzie r jest równe trzy, to jest pi trzy do kwadratu, trzy do kwadratu to jest dziewięć pi. Suma tych dwóch pól, jak widzisz, jest równa dziesięć pi. I z tego wynika, że te dwa pola mają łącznie też dziesięć pi. No a że są takie same, stąd wynika, że pole trzecie to jest pięć pi i tu pole czwarte też jest równe pięć pi. No i mamy podany wzór, prawda? P równa się pi r do kwadratu. No i co mamy? Mamy pole, więc biorę gumeczkę, ścieram pole i wpisujemy tutaj pięć pi zamiast literki P. Po obu stronach jest e, literka pi, więc dzielę przez pi, ona się redukuje i otrzymuję, że r kwadrat równa się pięć. No i wiadomo, r równa się pierwiastek z pięciu. E, długość promienia jest równa pierwiastek z pięciu. Odpowiedź C.